Pudełko na herbatę nie za duże, nie za małe, na 3 herbatki doskonałe. Jeżeli miałabym wybrać 3 herbaty ze wszystkich, które mam i umieścić w tym pojemniku, to to by była mięta, herbata zielona z dodatkiem cytryny oraz Earl Grey. To by były moje 3 typy, a wasze 3 typy napiszcie koniecznie w komentarzu. No to zaczynamy. Wyjmuję przegródki, bo one w tej chwili do niczego nie są potrzebne i wszystko maluję na biało. Niepotrzebnie pomalowałam wszystko, trzeba było pomalować tylko przód, ale jakoś samo tak poszło. Herbaciarka schnie, a ja szybko zrobię wyciski, bo one muszą poleżeć parę godzin, zanim będę je mogła malować. Foremkę silikonową bardzo dokładnie oprószam mąką ziemniaczaną. Następnie wzór wypycham masą superlekką i dzięki temu, że wszystko było oprószone mąką, wzór wyjmuję z foremki bez problemu. I zostawiam w spokoju na kilka godzin, bo jeżeli zacznę malować wzór farbą za szybko, to on mi się po prostu pod wpływem farby rozlezie. Papier ryżowy. Gospodarowałam nim bardzo oszczędnie, ale i tak troszkę zabrakło na środkowe przegródki, choć to akurat zupełnie nie przeszkadza. Za chwilę Wam ten brak pokażę, a na razie lepię. Papier ryżowy można przyklejać do powierzchni na dwa sposoby. Pierwszy jest szybszy, trzeba po prostu powycinać takie kawałki, które pasują do ścianek i od razu na wszystko przylepić. Drugi sposób, taki bardziej na leniucha, widzicie teraz. Najpierw przyklejam, a potem, gdy wszystko wyschnie, obszlifowuję. Niby na leniucha, ale dzięki temu brzegi, które obszlifowuję papierem ściernym, są po prostu idealne. A to są obklejone przegródki, no i niestety na dole zabrakło mi troszkę papieru. Trochę białego, trochę szarego wymieszam, żeby kolor pasował mi idealnie do kwiatków. Mam dużo rozrobionej farby, więc szybko przelatuję nią wszystkie te elementy, które powinny być właśnie w tym kolorze. Oczywiście wyciski, ale także dół przegródek, bo tutaj zabrakło mi papieru ryżowego. Obie przegródki z jednej strony ścinam nożykiem, żeby mi się zmieściły potem do herbaciarki. Na szaro lecą też nóżki. Niektóre elementy pracy mam zaplanowane od początku, ale niektóre dobieram spontanicznie. Tutaj nic nie miało być, a teraz sprawdzam lepiej owal czy lepiej kółeczko. Owal szybko pomaluję na biało, obkleję papierem ryżowym, no i niech czeka na swoją kolej. Miało być minimalistycznie, ale spontanicznie przyszedł owal, a potem jeszcze szablon. Taśmą malarską zakleiłam te elementy, które nie będą mi potrzebne, a szablon pokryłam klejem tymczasowym.
Spontan jest fajny, ale w tej chwili potrzebuję czarnej albo ciemnej pasty, a żadnej w domu nie mam. Trzeba coś pokombinować. Znalazłam pastę modeling, białą, i ona już jest dosyć mocno zaschnięta, ale gdy dodałam czarnej farby akrylowej, zrobiła się całkiem ok. Gdybym miała świeżutką pastę modeling, to możliwe, że po dodaniu farby byłaby trochę za rzadka, a teraz jest po prostu idealna. Wszystko polakierowałam i postanowiłam, że na tym etapie włożę przegródki. To nigdy nie jest łatwa walka. Tym razem pomagał mi słoik. Biała farba akrylowa oraz pędzel szczecinowy. Wygląda na to, że jeszcze podcieniuję wyciski, potem podcieniuję na biało nóżki i mogę wszystko skleić do kupy. Nie wiem, jak to u Was wygląda, ale ja nigdy nie wiem, kiedy ze sceny zejść. Często mnie korci, żeby coś jeszcze na końcu zmienić albo dodać. Zrobiłam biały owal. Ten lepszy czy ten kolorowy? Kolorowy. I jeszcze na nim spontanicznie dodałam napis. Katarzyna, proszę Cię, kończ już. Do brzegu, do brzegu, bo przedobrze. Sklejam wszystko do kupy i ostatecznie moja herbaciarka na 3 herbatki prezentuje się tak. No i co, daliście się nabrać? To jeszcze nie koniec, jeszcze małe cieniowanko, bo jak wiadomo, małe cieniowanie dobrze robi każdej pracy. I to już naprawdę koniec. Przypominam, żeby w komentarzu wpisać 3 Wasze ulubione smaki herbat. A jeżeli herbaciarka Wam się podoba albo cokolwiek Wam się w tym filmie spodobało, to w opisie wideo zamieściłam linki do produktów, których używałam w filmie. A jeżeli pomysł Wam się na tyle spodobał, że zrobiłyście coś podobnego, to koniecznie pochwalcie się na naszej grupie na Facebooku. Nazywa się Inspirello i Przyjaciele. Zapraszam.